Ogłoszenia parafialne. Solenizantom i jubilatom tego tygodnia życzymy opieki Bożej i wszelkiej pomyślności. 17 lutego, Środa Popielcowa, początek okresu Wielkiego Postu. Msze święte w naszym kościele odprawimy o godzinach 6:30, 7, 8, 9, 17, 18:30 i 20:30. O godzinie 18 nowena do Matki Bożej Nieustającej Pomocy. W czasie każdej mszy świętej obrzęd posypania głów popiołem, a składka na tacę będzie formą jałmużny postnej. Tego dnia wszystkich powyżej 14 roku życia obowiązuje wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. Natomiast każdy pomiędzy 18 a 60 rokiem życia zobowiązany jest również do zachowania postu ścisłego, czyli spożycia najwyżej 3 posiłków dziennie, w tym jednego dosyta. Rozpoczynamy tradycyjne nabożeństwa wielkopostne. Przez cały Wielki Post w piątek odprawiać będziemy drogi krzyżowe. Z powodu pandemii większość dzieci nie chodzi do szkół i dlatego nie będzie w tym roku specjalnej drogi krzyżowej dla dzieci. Zapraszamy na 3 pozostałe piątkowe nabożeństwa dla wszystkich o godzinach 8:30, 17:45 i 20. Od przyszłej niedzieli zapraszamy także na Gorzkie Żale z kazaniem pasyjnym o 16:00. Udział w tych nabożeństwach wiąże się z możliwością uzyskania odpustu zupełnego na zwykłych warunkach. Zapraszamy do modlitwy. W Wielkim Poście nie będzie piątkowych adoracji Najświętszego Sakramentu o 17:00. Przygotowaniem do owocnego przeżycia rozpoczynającego się Wielkiego Postu jest tak zwane 40-godzinne nabożeństwo, czyli trzydniowa adoracja Najświętszego Sakramentu. Miała ona miejsce już dzisiaj, również będzie jutro i we wtorek. Jutro i pojutrze adoracja ta rozpocznie się o godzinie 15 i potrwa do 18:30. Adoracja ma charakter przebłagalny za grzechy. Zachęcamy wszystkich do wzięcia w niej udziału w dogodnym czasie. Niech adoracyjna modlitwa będzie okazją do przygotowania serc na czas pokuty i podejmowania wielkopostnych postanowień. Za tydzień, trzecia niedziela miesiąca, składka na tacy, jak co miesiąc, przeznaczona będzie na parafialne inwestycje. Parafialny Klub Sportowy Jadwiga zwraca się z prośbą o przekazanie 1% podatku. Dzięki tak pozyskanym środkom klub może doposażyć sekcję w sprzęt sportowy. Numer KRS można znaleźć na ulotkach przy wejściu do kościoła i na stronie internetowej klubu. W tych trudnych dla każdego czasach klub będzie bardzo wdzięczny za każdą złotówkę.
Dyrekcja, nauczyciele i uczniowie branżowej szkoły pierwszego stopnia oraz szkoły przysposabiającej do pracy dla uczniów z niepełnosprawnością intelektualną serdecznie zaprasza uczniów klas ósmych na Dzień Otwarty w Krakowie na osiedlu sportowym 28 w czwartek 18 lutego od 15 do 18. Więcej na ten temat można przeczytać na plakacie przy wyjściu z kościoła. Teraz prośmy o miłosierdzie Boże dla naszych parafian, którzy w ostatnim czasie odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Kazimierz Burek z ulicy Rusznikarskiej 9, Irena Bogdan z ulicy Krowoderskiej Zuchu 3, Janina Pruta z ulicy Krowoderskiej Zuchu 19 i Edward Ciemierz z ulicy Opolskiej 23. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie.
Daj im wieczne spoczywanie.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.